Benny Animations polskie.
Mieszkam samotnie w wynajmowanym domku parterowym w podmiejskiej dzielnicy turystycznego miasteczka. Pracuję jako technik aparatury biomedycznej na wieczorne zmiany w miejscowym szpitalu. Ponadto cierpię na bezsenność. Wielu lituje się nade mną, kiedy mówię o swojej przypadłości. Zawsze mają dla mnie milion rad typu walnij dwieście na strzała i uśniesz jak niemowlę. Ale oni nie zdają sobie sprawy, że przywykłem do swojej odwiecznej klątwy. Mam całe mnóstwo zainteresowań, którymi wypełniam wolny czas. Z reguły czytam książki lub słucham starych kaset Stachurskiego. To dostarcza mi rozrywki, kiedy wszyscy inni smacznie sobie śpią. Jakiś czas temu kupiłem sobie drona na G P S. Dałem ze dwa klocki, ale czego to się nie robi dla rozrywki. Zresztą to i tak nie najdroższy dron. Ogólnie interesuję się fotografią, a jeszcze bardziej jarają mnie fotki cykane z powietrza. Miałem nadzieję na kilka dobrych ujęć mojej okolicy pod Kielcami. Pobiegłem do paczkomatu, jak tylko dostałem es em es a. Otworzyłem pudełko jeszcze przed drzwiami. Jeden z sąsiadów, pan Janusz, zobaczył mnie i pomachał. Odmachałem mu i wróciłem do otwierania paczki. Dron ważył jakieś półtorej kilo. Wyglądał jak przerośnięty router z czterema śmigiełkami. Od frontu kamera cztery K. Sterowanie za pomocą aplikacji lub pilota dołączonego do zestawu. To zapewne dla uczulonych na utratę danych z telefonu. Ale ja zaliczam się do tych, którzy mają w dupie tą całą inwigilację, więc postanowiłem skorzystać ze swojego iPhone'a. Skalibrowałem wszystko i poszedłem do roboty. Po pracy zabrałem się za testowanie drona w ogrodzie. Był pod ładowarką całą moją zmianę, a było już grubo po północy. Udało mi się go wznieść na wysokość dwustu metrów. Włączyłem funkcję trybu nocnego, zanim wzbił się w powietrze. Jak tylko przeleciałem nad swoją chatą, poczułem dreszczyk. W końcu widziałem miejsce, w którym mieszkam, z lotu ptaka. Wyglądał jak pudełko zapałek ustawione w rzędzie innych pudełeczek. Polatałem sobie nad okolicą. Po kwadransie zauważyłem coś podejrzanego. Państwo Biernaccy mieszkali nieopodal mnie, ale tej nocy ich Mitsubishi nie stało na podjeździe. Pewnie stary pojechał w delegację, pracował jako szambonurek i czasami musiał jeździć, kiedy komuś zapchała się rura po sowitej uczcie. Nagle pod dom podjechał zielony pick-up. Wysiada jakiś młody gość z fryzurką. Podszedł do drzwi i zapukał. Stara otworzyła w samym szlafroku. Uścisnęli się i weszli do środka. Bawiłem się dronem dopiero ze trzydzieści minut, a już nakryłem sąsiadkę na zdradzie.
Pewnie żyją w otwartym związku, pomyślałem. Lepiej się nie mieszać. Zapomniałem o tym i dalej latałem nad okolicą. Tej nocy położyłem się szczęśliwy. Znalazłem sobie nowe hobby. Mojego braku talentu nie nadrobi nawet najlepszy dron, ale i tak miałem frajdę. To była nowa rutyna wspomagająca moją walkę z demonem zwanym bezsennością. To było tak wciągające, że wkrótce stało się moją obsesją. Pewnej nocy spostrzegłem coś dziwnego. Czterech bladych gości stało na trawniku czteropiętrowego domu w mojej okolicy. Mieli na sobie białe, powiewające na wietrze fartuchy. Każdy jeden z rozdziawioną paszczą. Ciekawość żerała mnie od środka. Podleciałem bliżej. To manewr, którego raczej należy unikać. Narusz czyjąś prywatność lub szpieguj, a pożegnasz się z pozwoleniem na drona. Należy trzymać się przepisów, a jest ich sporo. Musiałem rozkminić, co takiego kombinowali o tak nietypowej porze. Tak, wiem, nie powinienem wsadzać nosa w nie swoje sprawy. Jeden z typów miał krwawe ślady na swoim białym fartuchu. Kiedy dostrzegli drona, spojrzeli na niego jak jeden mąż, zanim rozpłynęli się w powietrzu. Po chwili nie było już po nich śladu. Dla zwykłego zjadacza chleba to nie do pomyślenia, ale ja nie spałem już od sześciu nocy, a halucynacje wynikające z braku snu to standard. Pomyślałem, że znowu mam zwidy, ale nie wiem. Sami ocencie. Poleciałem dronem pół kilometra dalej, wzdłuż obwodnicy w kierunku muzeum. Zauważyłem faceta idącego chwiejnym krokiem po parkingu. Wpierw pomyślałem, że to jakiś menel szukający niedopałków, ale po bliższej inspekcji widać było, jak jego głowa kiwa się w nienaturalny sposób. Jakby ktoś skręcił mu kark. Upadł na ziemię i rozpłynął się w powietrzu. Na ścieżce rowerowej za budynkiem stał jeszcze ktoś, jakaś typiarka. Trzymała ręce nad głową, goniąc w kierunku drona. Jej stopy uniosły się nad ziemią, a ciało rozczłonkowało, znikając w maślanej mgle. Mógłbym przysiąc, słyszałem jej krzyk zebrany mikrofonem z drona. Najwyższy czas uciąć komara, albo przynajmniej spróbować, pomyślałem. Wiedziałem, że sen mnie ukoi po tym, co zobaczyłem. Przeleciałem dronem obok domu Biernackiej. Zielony pick-up na podjeździe. Pewnie stary znów odtyka komuś szambo. Ten sam młokos z fryzurką na żel wyszedł na zewnątrz i sięgnął do kieszeni. Wyjął fajkę i ściągnął bucha, zanim spojrzał w górę i spostrzegł drona. Zbyt długo trzymałem go w jednym miejscu. Następnie sięgnął za pazuchę i wyjął spluwę. Wycelował w kamerę i pociągnął za spust. Zrobiłem unik. On na szczęście miał cela jak baba z wesela. Pewnie łyknął sobie parę głębszych i rozkalibrował mu się celownik. Strzelił jeszcze dwa razy. Latałem dronem, zmieniając kurs na wszelki wypadek, gdyby rzucił się w pogoń.
Miejscowi wezwali policję po tym, jak usłyszeli strzały. Nadjechał patrol i zbadał miejsce zdarzenia. Na szczęście do mnie nikt nie zapukał, bo jeszcze trafiłbym na dołek. Latanie dronem nad pojazdem lub człowiekiem jest surowo zabronione, a ja stronię od kłopotów. Mimo iż byłem w dozwolonej odległości, więc nie miał prawa strzelać do drona w takiej sytuacji, to jakoś nie uśmiechałem się włóczyć po sądach i wykłócać o szczegóły. Ciężko było się dziwić gościowi. Na jego miejscu pewnie zrobiłbym to samo. Ale patrząc wstecz, żałuję, że na niego nie doniosłem. Oszczędziłbym problemów nam obu. Ciekawość wzięła nade mną górę. Nie mogłem przestać myśleć o Biernackich. Zaglądałem tam w trakcie lotów. Jarało mnie, że jestem jedyną osobą, która wie, co tam się święci. Pewnej gwieździstej wrześniowej nocy poleciałem nad dom Biernackich raz jeszcze. Tradycyjnie, zielony pick-up i znów wyskakuje ten gość. Dobrze mu się przyjrzałem, jak wchodził do środka. Polecieli w ślinę i chwilę potem postali przed drzwiami. Trzasnął za sobą drzwiami, kiedy ta rozpinała mu koszulę. Z odległości wciąż widziałem ich sylwetki poruszające się za kotarami. Nagle dostrzegłem kolejną parę świateł na podjeździe. Nie wierzyłem własnym oczom. To Mitsubishi starego. Pewnie klient odwołał zlecenie. Pan Biernacki wpierw zaparkował przy krawężniku i opuścił szybę, żeby dobrze przyjrzeć się pick-upowi. Następnie zostawił furę tak, żeby gość nie miał jak uciec. Janusz stanął na betonowym podjeździe przed własnym domem. Miał na sobie tani garniak, który nosi, kiedy nie nurkuje w szambie. Krawat poluzowany, dyszał i sapał, jakby coś leżało mu na wątrobie. Nerwowo szukając kluczy, zbliżył się do wejścia. Nawet z tej odległości było widać, jak chodzi na paluszkach, żeby nie narobić hałasu. Wpierw zaszedł do garażu i wziął narzędzia w obie dłonie. W prawej ręce miał topór, ostrzem skierowany w dół, a w lewej karnister z benzyną. Obie rzeczy położył na kocu przy progu domu. Szukając kluczy ogarnął, że drzwi są otwarte i znów sięgnął po zestaw zazdrosnego męża. Gdy wszedł do środka, podleciałem dronem z boku domu. Miałem dobry kąt widzenia. Janusz wszedł na górę i skierował się do głównej sypialni. Kurtyny były odsłonięte. Para zabawiała się w najlepsze, kiedy wbił Janusz. Ogłuszył żonę obuchem od siekiery. Runęła na ziemię jak worek kartofli. Romeo wyskoczył z łóżka jak z procy w stronę okna. Chciał wyskoczyć. Janusz wziął rozpęd i zanurzył ostrze w plecach intruza, aż krew trysnęła mu na koszulkę. Ponownie uniósł topór i rozpłatał mu kręgosłup, zanim ten zdążył przekręcić klamkę.
Janusz złapał za karnister i polał mężczyznę łatwopalną cieczą. Żona w międzyczasie odzyskała przytomność. Zamroczona starała się ogarnąć, co jest grane. Złapała za lampkę nocną i cisnęła nią prosto w twarz Janusza. Resztki potłuczonego szkła dostały się do jego ust, oczu i nosa. W międzyczasie stara chwyciła za siekierę i wbiła ją prosto w plecy męża. Złapała za dogorywające ciało, przyciągnęła pod schody i kopnęła w dół. Następnie wyjęła telefon i wykręciła na policję. Trzymałem drona z tyłu domu, zanim przyjechał ambulans i psy. Wtedy akurat nic nie nagrywałem. Nie miałem nic, co mogłoby posłużyć jako dowód. Jedyne, co mogli ściągnąć z drona, to współrzędne przelotu, a ja wiedziałem, że zaczęliby się czepiać. Moje zeznania i tak nie zdałyby się na wiele. Wszystko mieli jak na dłoni. Wieści o zajściu nigdy nie trafiły na antenę, ani do gazet. W sumie ciężko się dziwić, skoro wszyscy żyją tu z turystów. Władze chciały zatuszować fakt, że w ich cudnej mieścinie może rozpętać się takie piekło. Później doszły mnie słuchy, że Romeo skończył jako warzywo, ale ostatecznie przeżył. Janusz zginął w szpitalu od obrażeń zadanych siekierą. Sąd uniewinnił panią Biernacką. Uznano, że działała w samoobronie. Zdaniem ławy przysięgłych kobieta nie zasłużyła sobie na taką reakcję ze strony męża. Kiedy w końcu zdradziłem tę opowieść w wąskim gronie znajomych, kumple spytali, czy wciąż korzystam z tego drona. Pewnie, że tak. Dlaczego niby miałbym przestać? Pomyślałem. Jeden incydent nie powstrzyma mnie przed robieniem czegoś, co sprawia mi frajdę. Wciąż latam nim o tej samej porze, kilka minut po północy, kiedy skończę zmianę. Nadal widuję zjawy. Wiele z nich krąży przed moim podwórku i zagląda przez płot. Niektóre z nich wcale nie znikają. Te halucynacje są widoczne nawet pod wieczór. Słońce przenika ich półprzeźroczyste, białe jak ściana sylwetki. Ufam, że całkiem znikną na pewnym etapie. W końcu nie są prawdziwe. No nie?
W następnym odcinku. Benny Animations polskie.